Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która, drodzy Państwo, poświęcona jest podpisaniu umowy pomiędzy Starostwem Powiatowym a Komendą Wojewódzką Policji w Łodzi, którą reprezentuje obecny na dzisiejszej konferencji Komendant Powiatowy Policji pan Tomasz Jędrzejczyk. Będziemy, drodzy Państwo, podpisywać umowę na przekazanie środków w wysokości osiemnastu tysięcy złotych na zakup nowego radiowozu w komisariacie w Rokicinach. Przypomnę, to jest powiat tomaszowski. Wraz ze mną obecni są na tej konferencji prasowej wicestarosta tomaszowski Leszek Ogórek oraz członek Zarządu Powiatu Tomaszowskiego Elżbieta Łojszczyk.
Dzień dobry.
Na początek zapraszam do zabrania głosu pana komendanta Tomasza Jędrzejczyka. Bardzo proszę.
Panie Starosto, Szanowni Państwo, minęło kilka tygodni, jak spotkaliśmy się na tej sali celem podpisania porozumienia w sprawie służb ponadnormatywnych. Te służby już wzmocniły miasto i powiat. Policjanci kierowani są w ramach tego porozumienia. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby podpisać porozumienie w sprawie zakupu radiowozu oznakowanego dla Komisariatu Policji w Rokicinach. Te radiowozy szybko się zużywają, ponieważ ich przebieg wzrasta w ciągu roku nawet do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Na nocnej służbie zdarza się, że policjanci robią sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów podczas ośmiogodzinnej służby. To dowód na to, że potrzeby komendy w Tomaszowie są ogromne, jeżeli chodzi o radiowozy. I dowód na to, że powstała koalicja na rzecz zakupu, w której bierze udział starostwo powiatowe oraz samorządy terytorialne podległe pod komisariat w Rokicinach, to jest Będków, Budziszewice, Ujazd i Rokiciny. Wszystkie te samorządy zobowiązały się do przekazania osiemnastu tysięcy złotych, co w, w, w sumie da kwotę dziewięćdziesięciu tysięcy, a drugie dziewięćdziesiąt tysięcy dołoży Komenda Główna i to jest tak zwany zakup pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, które jest formą wspierania działań policji przez samorządy lokalne. To dla nas bardzo ważny element pracy, ponieważ dla obywatela najważniejszy jest czas reakcji, czas pomiędzy zgłoszeniem i przybycie policji na miejsce interwencji, podjęcie tej interwencji. My to monitorujemy, ale żeby monitorować, to trzeba mieć warunki i sprzęt do tego, żeby to realizować. Serdecznie dziękuję Panie Starosto za zrozumienie potrzeb mieszkańców i policji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu komendantowi. A teraz zapraszam do zabrania głosu panią Elżbietę Łojszczyk, członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego.
Dzień dobry Państwu. Dla Zarządu Powiatu, dla Pana Starosty, Pana Wicestarosty, dla mnie i moich kolegów z zarządu bezpieczeństwo mieszkańców powiatu tomaszowskiego jest priorytetem. Są to nie tylko drogi, ale również doinwestowanie naszych jednostek Komendy Powiatowej Policji, Komendy Straży Powiatowej, ale również dbałość o bezpieczeństwo jest, jak już wspomniałam, priorytetem. Doposażenie tegoż sprzętu, który ma być zakupiony dla naszej Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie, posterunku w Rokicinach, jest bardzo ważnym elementem. Posterunek w Rokicinach, tak jak pan komendant wspomniał, obsługuje cztery gminy: Budziszewice, Będków, Rokiciny i Ujazd. Dba, dbają policjanci z tamtego posterunku o mieszkańców tamtego, tamtej części powiatu tomaszowskiego. W policji ważni są nie tylko ludzie, ale również sprzęt. Tak jak wspomniał pan komendant, zużywa się on bardzo mocno, gdyż terytorium, po którym poruszają się policjanci, jest dosyć duże. Będziemy dokładać wszelkich starań, aby pracę policji ułatwiać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani Elżbiecie Łojszczyk, a teraz zapraszam do zabrania głosu wicestarostę tomaszowskiego, pana Leszka Ogórka.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, dzięki właśnie przychylności naszych radnych i nie tylko, bo i dzięki właśnie wnioskowi zarządu możemy przekazać kolejne pieniądze na zakup radiowozu dla naszej policji. Ten radiowóz przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa wszystkich, nie tylko mieszkańców powiatu tomaszowskiego, ale i wszystkich obywateli naszej kochanej ojczyzny. Proszę Państwa, właśnie z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim radnym, kolegom z zarządu, panu staroście, właśnie za to, że dbają o bezpieczeństwo naszych obywateli, że poprzez takie właśnie dofinansowanie do tych, do tych zakupu tych samochodów, wyposażenia policji, jak chociażby wcześniej yy, tych patroli ponadnormatywnych, możemy przyczynić się do bezpieczeństwa, że i nasi obywatele mogą się czuć bezpiecznie. Także dziękuję bardzo wszystkim serdecznie, dziękuję yy, przewodniczącemu Komisji Bezpieczeństwa i Transportu, dziękuję także pozostałym radnym, dziękuję pani przewodniczącej, yy, pani Wacławie Bąk. Także dziękuję również wszystkim bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo panu wicestaroście. Drodzy Państwo, rokrocznie Zarząd Powiatu i Rada Powiatu podejmuje kolejne działania związane z dofinansowaniem naszej tomaszowskiej policji. Współpraca od wielu lat z Policją Tomaszowską układa się bardzo dobrze. Wszelkie wskaźniki związane z poprawą bezpieczeństwa są naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
I możemy powiedzieć, że te wspólne działania, nasze oczywiście w jakimś mniejszym zakresie, ale samej policji, przynoszą, przynoszą takie poczucie bezpieczeństwa dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego, a tak naprawdę co wiąże się z tym wszystkim, my wszyscy czujemy się bezpieczniej i widzimy, że kiedy jest policja na naszych drogach, kiedy jest policja na wszelkiego rodzaju uroczystościach, imprezach, to i mieszkańcy, którzy uczestniczą w tych wszystkich ważnych wydarzeniach, naprawdę czują się bezpiecznie i wypowiadają się o naszej policji bardzo dobrze. To ostatnie lata spowodowały, że dzisiaj przy takim, można powiedzieć, zaangażowaniu środków, zarówno przez powiat tomaszowski, ale jak tutaj wspomniał wcześniej pan komendant, przez inne samorządy położone na terenie naszego powiatu, razem wspólnie widzimy, że przynosi to określony efekt i drodzy Państwo, w kolejnych tygodniach i miesiącach będziemy podejmowali kolejne wyzwania związane z naszym bezpieczeństwem. Natomiast jeżeli chodzi o tą współpracę z policją, to dzisiaj mogę powiedzieć, oceniam ją jako wzorową, za co serdecznie dziękuję panu komendantowi. Proszę przekazać swoim podwładnym, innym policjantom również te podziękowania, zarówno w imieniu Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, jak i Rady Powiatu Tomaszowskiego, ale myślę, że też wszystkich mieszkańców naszego powiatu.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, w tej chwili zapraszam pana komendanta, panią Elżbietę Łojszczyk tutaj do podpisania stosownych dokumentów. Panu komendantowi trzeba dać egzemplarze. Proszę bardzo, i staniemy takiego tutaj wspólnego zdjęcia. Państwu dziękujemy bardzo serdecznie za Waszą obecność.
Czyli wszystkie umowy.
Panu komendantowi jeszcze raz dziękujemy. Może takie.